Matka Boska ma dla Ciebie ważną wiadomość w tym filmie. To ostatnie ostrzeżenie dla tych, którzy wierzą w Boga i chcą nauczyć się, jak przygotować się na wielką ucisk, która nadchodzi. Uważnie słuchaj wiadomości od Matki Boskiej. Zapewniam Cię, mój przyjacielu, że nie ma już czasu do stracenia. Teraz jest czas. Wybierz Jezusa i zostań ze mną do końca, abyś mógł nauczyć się, jak się przygotować, jak wzmacniać swoją wiarę i jak pozostać silnym w obliczu wielkich wyzwań, które się zbliżają. Ukochane dzieci, zbliżamy się do bardzo skomplikowanego i wyzywającego okresu. Jest niezbędne, aby wszyscy byli przygotowani, dbając o to, aby mieć w domu nie tylko niezbędne na co dzień rzeczy, ale również dodatkowe przedmioty, które mogą być przydatne w trudnych chwilach. Zabezpieczcie żywność, która może dłużej wytrzymać, taką jak suszone owoce, konserwy i zboża. Ważne jest, aby myśleć o dobrostanie wszystkich, nie tylko fizycznym, ale także emocjonalnym i duchowym. Bycie przygotowanym to sposób na wyrażenie miłości do siebie i innych. W nadchodzących czasach spotkamy wiele trudności. Dlatego bardzo ważne jest, abyście wzmacniali wiarę i byli mocni w modlitwie. Modlitwa to jak rozmowa z Bogiem, to otwarcie serca i mówienie o wszystkim, co czujecie, proszenie o pomoc, dziękowanie lub po prostu opowiadanie o dniu. Starajcie się modlić każdego dnia, jakby to był szczególny moment, aby zadbać o serce i umysł. Nie musi być nic skomplikowanego. Używajcie słów, których używalibyście na co dzień, jakbyście rozmawiali z bardzo drogim przyjacielem. Bóg słucha wszystkich modlitw, niezależnie od tego, jak są wypowiadane. Jest również bardzo ważne, aby prosić za innych, nie tylko za siebie. Módlcie się za przyjaciół, rodzinę, a nawet za tych, których nie znacie. Kiedy prosimy o dobre rzeczy dla innych, także otrzymujemy dobre rzeczy z powrotem. I nie zapomnijcie prosić o ochronę i siłę do radzenia sobie z problemami, które mogą się pojawić. Wasza wiara jest jak światło, które pomaga zobaczyć drogę, gdy jest ciemno.
Kontynuuj modlitwę i trzymaj to światło zapalone.
To pomoże nie tylko wam, ale wszystkim dookoła. Korzystając z okazji, zapisz się na kanał, aby kontynuować otrzymywanie filmów z wiadomościami i ostrzeżeniami od Matki Boskiej i zostaw komentarz z Twoją prośbą o modlitwę i miastem, w którym mieszkasz. Razem będziemy rosnąć w naszej wspólnocie i wzmacniać się. Chcę również ostrzec Was przed wielkim problemem, który się zbliża, który może wpłynąć na życie nas wszystkich. Nadchodzi kryzys ekonomiczny.
Ważne jest, abyście byli uważni i nie dali się zwieść obietnicom, które wydają się zbyt piękne, by były prawdziwe. Często w trudnych czasach pojawiają się ludzie, którzy obiecują łatwe rozwiązania, ale w końcu mogą przynieść więcej problemów. Bądźcie ostrożni z waszymi pieniędzmi. Unikajcie niepotrzebnych wydatków i starajcie się oszczędzać trochę na trudniejsze czasy. Jeśli możecie, unikajcie nieistotnych długów i bądźcie zawsze gotowi na zmiany. To czas, aby być mądrymi i roztropnymi, dbając o to, co macie i pomagając innym, gdy to możliwe. Pamiętajcie, najważniejsze nie jest to, ile pieniędzy mamy, ale jak dbamy o siebie nawzajem. Muszę również porozmawiać z wami o czymś poważnym, co się dzieje. Jest osoba, zwana Antychrystem, która rozpowszechnia złe idee po świecie, głównie w Europie. Próbuje przekonać ludzi, aby podążali za drogami, które nie są dobre, powodując zamieszanie i problemy. Bardzo ważne jest, abyście byli czujni i nie dali się zwieść osobom, które wydają się sympatyczne i obiecują wiele rzeczy, ale w rzeczywistości chcą prowadzić ludzi na złą drogę. Zawsze, gdy usłyszycie coś, dobrze się zastanówcie i porównajcie to z tym, co już wiecie, że jest prawdziwe i dobre. Módlcie się o rozeznanie, aby móc zobaczyć prawdę za pięknymi słowami. Również rozmawiajcie z innymi o tym, co jest słuszne i pomagajcie im to zrozumieć. Musimy pozostać silni razem i wspierać się nawzajem, aby nie dać się zwieść tym złym wpływom. Kolejne ostrzeżenie, które chcę przekazać, dotyczy wielkich katastrof naturalnych, które się zbliżają. Mocne trzęsienia ziemi, gwałtowne burze i tsunami uderzą w różne części świata, w tym w miejsca bardzo odległe i bardzo bliskie nas. Jest bardzo ważne, aby wszyscy byli przygotowani. Wiedzcie, co robić, jeśli którakolwiek z tych katastrof nastąpi tam, gdzie mieszkacie. Dobrze jest mieć plan, dokąd iść i jak się chronić. Przechowujcie żywność, wodę i ważne rzeczy w bezpiecznym miejscu, abyście mogli szybko je zabrać, jeśli będziecie musieli opuścić dom. Ponadto pomagajcie swoim sąsiadom i osobom potrzebującym, zwłaszcza tym, którzy nie mogą przygotować się samodzielnie. To jest moment, aby pokazać, że jesteśmy jedną wielką rodziną, dbającą o siebie nawzajem. Módlcie się również, aby te katastrofy spowodowały jak najmniejsze szkody i aby ludzie pomagali sobie nawzajem i byli silni razem. Wiara i jedność mogą dać nam siłę w takich chwilach. Żyjemy prawdziwą walkę w naszym codziennym życiu, bitwę, która nie jest tylko przeciwko rzeczom, które możemy zobaczyć, ale także przeciwko złu, które próbuje nas od właściwej drogi.
To duchowa walka, w której dobro i zło zawsze próbują wpływać na nasze wybory. Aby pozostać silni i chronieni w tej walce, kluczowe jest, aby utrzymać wiarę i miłość zawsze żywe w sercu. Dobroć, empatia i troska o innych są potężnymi bronią przeciwko wszelkiemu złu. Kiedy działamy z miłością, nawet w najtrudniejszych sytuacjach, wzmacniamy dobro i osłabiamy zło. Ponadto, zawsze bądźcie w modlitwie. Módlcie się o siłę, mądrość i ochronę. Rozmawiajcie z Bogiem każdego dnia. Opowiadajcie Mu o swoich zmartwieniach i prosicie o pomoc w radzeniu sobie z wyzwaniami. Nie jesteście sami w tej walce. Ja także jestem tutaj, modlę się za was i pomagam na każdym kroku. Idźmy razem, moi dzieci, pielęgnujmy miłość i wiarę. Są naszymi największymi sojusznikami w przezwyciężaniu przeszkód i zwyciężaniu w tej duchowej bitwie. Chcę przypomnieć wam o czymś bardzo specjalnym i potężnym, co wszyscy macie w zasięgu ręki – modlitwie. Modlitwa jest jak rozmowa z Bogiem. To moment, kiedy możecie mówić o wszystkim, co czujecie, prosić o pomoc, a także dziękować za wszystkie dobre rzeczy. Jedną z najpiękniejszych i najgłębszych modlitw, jaką możecie odmówić, jest różaniec. Odmawianie różańca jest jak opowiadanie historii miłości, historii Jezusa i jak żył między nami. Każde zdrowaś Mario, które odmawiacie, to kwiat, który kładziecie u stóp Matki Jezusa, a to przynosi wielki spokój sercu. Bez względu na to, gdzie jesteście lub co robicie, zawsze można zrobić przerwę i pomodlić się. Może to być w autobusie, idąc ulicą, przed snem lub po przebudzeniu. Te chwile modlitwy wzmacniają duszę, przynoszą spokój i dają siłę do radzenia sobie z codziennymi wyzwaniami. Zachęcajcie również dzieci i młodzież do modlitwy. Nauczanie dziecka modlitwy to dawanie mu skarbu, który będzie mu pomagał przez całe życie. Pamiętajcie, moi drodzy, modlitwa to nasza bezpośrednia więź z niebem. Nigdy nie jesteście sami, ponieważ każde słowo, każda myśl wzniesiona w modlitwie jest słyszana z miłością. Ważne jest również, aby pamiętać o znaczeniu bycia razem, zjednoczeni jak jedna wielka rodzina. W czasach wyzwań i niepewności siła naszej społeczności staje się jeszcze ważniejsza. Trzeba unikać konfliktów i nieporozumień, które tylko nas osłabiają, i wzmacniać nasze więzi poprzez wiarę i jedność. Praktyki takie jak uczestnictwo w Eucharystii są fundamentalne. Dzieląc się chlebem i winem, dzielimy również naszą miłość i zobowiązanie wobec siebie nawzajem.
Te chwile przypominają nam, że nie jesteśmy sami i że razem możemy stawić czoła każdemu wyzwaniu, które nadejdzie. Promujcie jedność i zrozumienie w swoich społecznościach. Bądźcie przykładem pokoju i życzliwości. Pokażcie innym, że można żyć w harmonii, nawet gdy opinie się różnią. Pamiętajcie, że każdy z Was ma ważną rolę w uczynieniu swojej społeczności miejscem gościnności i nadziei. Chcę zapewnić Was wszystkich, że nawet w najtrudniejszych momentach nie jesteście sami. Ochrona Boga jest realna i zawsze nas otacza, jak bezpieczne objęcie, które nas chroni w chwilach potrzeby. Pamiętajcie o historiach i naukach z Biblii, które pokazują, jak Bóg troszczył się o swój lud na przestrzeni dziejów. W ten sam sposób On troszczy się o każdego z was. Zaufajcie, że bez względu na to, co się dzieje, istnieje wyższa opieka z góry, która jest zawsze aktywna i obecna. Zachęcam wszystkich do opierania się na tej pewności i zaufania w moją interwencję jako matki. Nie wahajcie się wzywać mnie w swoich modlitwach. Proście o ochronę, kierujcie się światłem wiary i miejcie otwarte serca na otrzymywanie błogosławieństw, które są dla was przygotowywane. Kontynuujcie życie z nadzieją i nie traćcie odwagi. Wiara, którą okazujecie w czasach niepewności, wzmacnia tę boską ochronę, przynosząc pokój i bezpieczeństwo do waszego życia. Idźmy razem, z ufnością i miłością, wiedząc, że jesteśmy chronieni i dbani, a także musimy pielęgnować pokorę przede wszystkim. Ponieważ w naszym życiu pokora jest cnotą niezbędną. Uczy nas uznawania naszych ograniczeń i doceniania wkładu innych. W czasach tak dużej dumy i wystawności ważne jest, aby pamiętać, że bycie pokornym nie oznacza bycia słabym, ale raczej posiadanie siły do zaakceptowania prawdy o nas samych i o świecie wokół nas. Proszę Was, abyście praktykowali pokorę w swoich działaniach i słowach. Traktujcie wszystkich z szacunkiem i życzliwością, nie oczekując niczego w zamian. Bądźcie hojni w chwaleniu innych i ostrożni w mówieniu o sobie. Pamiętajcie, pokorni znajdują szczególne miejsce w sercu Boga, ponieważ są otwarci na naukę i ciągły rozwój. Unikajcie pułapek dumy i arogancji, które często prowadzą do nieporozumień i konfliktów. Pokora pomaga również budować mosty między ludźmi, tworząc silniejszą i bardziej zjednoczoną społeczność. Kiedy wszyscy stawiają dobro wspólne ponad osobiste interesy, harmonia przeważa. Niech każdy z nas kultywuje pokorę dzień po dniu.
To dzięki niej możemy naprawdę znaleźć ochronę i mądrość w naszej podróży. Bycie pokornym oznacza bycie wielkim w Królestwie Niebieskim i tego właśnie życzę każdemu z was, moi drodzy dzieci. W naszej podróży wiary przywódcy religijni mają bardzo specjalną rolę. Są jak przewodnicy, którzy pomagają nam lepiej zrozumieć, jak żyć zgodnie z wolą Boga. Proszę kapłanów i wszystkich liderów wspólnot, aby prowadzili z miłością, cierpliwością i integralnością. Ważne jest, aby ci przywódcy byli przykładem dobroci i prawdy. Powinni iść obok was, dzieląc zarówno trudności, jak i radości. Jak Jezus, który służył, a nie był obsługiwany, powinni być gotowi słuchać, pomagać i prowadzić wszystkich wokół siebie. Proszę, abyście modlili się za swoich przywódców religijnych. Oni również stawiają czoła wyzwaniom i potrzebują mądrości oraz siły, aby kontynuować swoją pracę. Wspierajcie ich swoimi modlitwami i działaniami. Kiedy liderzy i członkowie społeczności współpracują w harmonii, światło wiary świeci jaśniej, oświetlając drogę dla wszystkich. Zachęcam Was również do pozostawienia w komentarzach imienia swojego kapłana i złożenia prośby o modlitwę, abyśmy wspólnie mogli modlić się za liderów odpowiedzialnych za nasze wspólnoty. Kończąc naszą dzisiejszą rozmowę, zapraszam Was wszystkich do wspólnej specjalnej modlitwy. Odmówmy razem Ojcze Nasz, prosząc Boga, aby nas chronił, prowadził i błogosławił. I Ojcze Nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Amen.
Niech ta modlitwa jeszcze bardziej jednoczy nas jako wspólnotę wiary, w której każdy troszczy się o drugiego, a wszyscy dążą do wzrastania razem w duchu i prawdzie. Niech będzie to ciągłe przypomnienie o miłości Boga, który nigdy nas nie opuszcza i wzmacnia nas na każdym kroku. Trwajcie w modlitwie, moi drodzy. Jest ona pokarmem dla duszy i światłem, które oświetla nasze drogi. Nie przestawajcie szukać wsparcia w swojej wierze i w społeczności, która was otacza. I nigdy nie zapominajcie, że moje macierzyńskie błogosławieństwo i moja miłość zawsze są z wami. Postępujmy z odwagą i nadzieją, wspierając się nawzajem i odnawiając nasze siły każdego dnia w Bożej obecności. Niech pokój Boży będzie z wami wszystkimi, dziś i zawsze. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Pamiętajcie, aby zostawić lajka, zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia. Niech Bóg wam błogosławi. Do zobaczenia w następnym filmie.